Jesteśmy dzisiaj, bo pierwszy dzień majówki, jest po prostu ładna pogoda. Kormorany waliły w aparat w kolonii. Jestem jak drapieżnik w wielkim stadzie, nie wiem kogo wybrać. Dlatego ja zostanę i będę Piotrowi pokazywał, będę obserwował to gniazdo. Tak wygląda dofinansowanie badań naukowych w Polsce. Może tak powstanie populacja nadrzewnych mew. Krzyżówka, która wysiaduje i udaje, że jej nie ma. Jakiego koloru jest czapka, którą trafi mewa? Dzień dobry. 1 maja, to przyjechaliśmy do pracy. Jesteśmy na Mazurach, nad jeziorem Ryńskim, a tam za mną Ptasia Wyspa, rezerwat przyrody, największa kolonia lęgowa mewy śmieszki w Polsce i też jedno z lepszych miejsc, gdzie można spotkać mewę czarnogłową. I my właśnie w ramach monitoringu mewy czarnogłowej zaraz na tej wyspie się znajdziemy. I to nie jest tak, że robimy jakieś swoje widzimisię. Żeby tam się znaleźć, trzeba mieć odpowiednie zezwolenie z Regionalnej Dyrekcji Ochrony Środowiska. I my takie zezwolenie mamy zarówno na przebywanie tam w celach monitoringowych, jak i filmowanie czy fotografowanie. Niemniej będziemy nasz pobyt tam ograniczać do minimum. W tej chwili robimy rekonesans, patrzymy, ile jest mniej więcej ptaków, patrzymy, gdzie są mewy czarnogłowe. Przemieszczamy się po kolonii w sposób taki, żeby ptakom nie zaszkodzić, żeby płoszyć je jak najkrócej i jak najszybciej stamtąd się zawijać. Taki jest plan. I dzisiaj Was tam zabiorę. No to do roboty. Słuchajcie, jeśli widzicie ten materiał, to znaczy, że sprzęt się nie utopił, bo w tej chwili ryzykujemy wszystko. Cały sprzęt, który mam, więc mam materiał zrobiony na jakieś filmy. Jeśli od czerwca przestaną się pojawiać filmy, no to...
To znaczy, że nie wróciliśmy z wyspy.
Nie no, ja tam się nie zamierzam mu tego utonąć, ale obawiam się, że aparatów nie będę ratował, jak przyjdzie co do czego. Chociaż kto wie.
Tu może błotniak.
Tu błotniak leci. Tu, ta kropka to błotniak. I zaraz go będzie tu cała ekipa pewnie ścigać. W jedną stronę sprzęt dojechał. Jeszcze musi wrócić. Nic? Czy tu? Czy
Tak, prosto, prosto.
tam do góry? Czekaj. Teraz jeszcze czarnogłowej nie słyszałem. Wcześniej tak, z lądu.
O, gniazdo krzyżówki. Chętnie krzyżówki gniazdują w takich miejscach jak kolonie śmieszek. Trzeba patrzeć pod nogi. Tu jest jedno jajo, tu trzy, tu dwa. Dlatego nie zawsze patrzę, gdzie kamera jest skierowana, bo najważniejsze jest nic nie podeptać. Widzieliśmy jedną mewę czarnogłową, teraz trzeba chwileczkę dosłownie poczekać, aż ptaki siądą. Siadają dosyć blisko, żeby spróbować namierzyć, gdzie jest gniazdo i je zaznaczyć dla ekipy, która tu przyjdzie na czas obrączkowania piskląt. To jest bardzo ważne.
Autoreklama. Ruszył sklepik ptasiej strefy ptasiastrefa.pl, a w nim między innymi koszulki, kubki, termosy, zabezpieczenia budek przed dzięciołem oraz mój e-book o budkach, który można kupić tylko tu lub w zaprzyjaźnionym sklepie Budka z jajem. Kupując materiały ptasiej strefy, wspierasz działanie tego kanału. Po reklamie.
Chodźcie, przesuniemy w lewo.
Poruszamy się razem po to, żeby być tylko jednym zagrożeniem dla ptaków. One nas widzą, nie rozłazimy się po całej kolonii. No i cały czas patrzymy pod nogi, bo gniazda są tutaj dosłownie wszędzie. Część dobrze widać, część nie.
Odzywa się czarnogłowa.
O,
Możemy być jeszcze za blisko gniazda, ale to zaraz zobaczymy.
to możemy się zaraz odsunąć. Bardzo ważne jest, żeby do takich akcji dobrze wybrać pogodę, dlatego że niektóre ptaki już mogą wysiadywać i nie może być za zimno, nie może padać deszcz, bo to by groziło wychłodzeniem jaj. Dlatego jesteśmy dzisiaj, bo pierwszy dzień majówki, jest po prostu ładna pogoda i tyle. I to ona nam podyktowała, kiedy my możemy się tu pojawić. Bo tu w ten sposób nie ma żadnego zagrożenia, no ale o tym trzeba wiedzieć, wchodząc w takie miejsca. Ta kolonia jest kontrolowana od roku 2010, od 2012 jest rezerwatem. O, jest czarnogłowa.
Jest
Piotr jest niezły w tym wyszukiwaniu. Ja nie widzę tej czarnogłowej co chwilę.
nad ptakiem.
Odzwyczaiłem się.
Teraz leci w lewo. O, teraz jest prawdopodobnie nad gniazdem, bo zawisa. Widzisz ją tu?
Na mewach czarnogłowych nie byłem już dawno, stąd brakuje mi opatrzenia. Nie potrafię tak szybko ich znajdować jak Piotr.
Ona ma obrączkę, ma kolorową.
Obrączkę ma, no to aparat trzeba wyciągnąć, bo to też jest część tej roboty, którą tu robimy. Zrobić zdjęcie nie dla zdjęcia, tylko dla odczytu obrączki.
Będziesz fotografował?
No spróbujemy.
A, tu, ale to wiesz co, lustrzanką, bo to w locie trzeba robić.
Dobra, w locie.
Czy ten...
Wszystko można. Sztuka polega na tym, żeby ją namierzyć, nie? Czekaj, teraz przyleciało dużo ptaków. Zobacz, czy ona nie wsiadła.
Jeszcze nie. O, jest, nadlatuje.
Ile metrów od nas, tak plus minus? Na wysokości tego słupka, czy?
Za słup.
Ale chyba trafiłem śmieszkę. <laughs> Dobra, ale miałem ją przez chwilę. Zaraz się nauczę ją szukać. Na pewno zrobiłem zdjęcie śmieszce, to już ci powiem, bardzo ładne, <laughs> ale nie jest to proste. Jak ją namierzysz jeszcze raz, to jestem jak drapieżnik w wielkim stadzie, nie wiem kogo wybrać.
Dobra, idziemy pod gniazdo.
Czekaj, widzę chyba ją. Znaleźć dwie różnice. Gniazdo śmieszki, proszę bardzo. A to gniazdo mewy czarnogłowej. Jeszcze niepełne zniesienie. Dobra, chwilę mi zajęło opatrzenie się. To jest tak, jak się długo na jakieś ptaki nie patrzy, to zapomina się. Teraz już udało mi się ją namierzyć bardzo szybko, ale potrzebowałem chwili. Przez moment nie widziałem. Siedzącej jeszcze nie widziałem. Tutaj Piotr. No ale Piotr się zajmuje tymi ptakami od ilu lat?
Odkąd pamiętam.
Odkąd pamiętam. <laughs> No, czyli długo. Czyli długo. I jest... To on organizuje monitoring czarnogłowej w całej Polsce. Od wielu, wielu lat. To jest niesamowite, że nawet takie się jajka zdarzają. Zmienność jajek śmieszki jest niesamowita.
Widać. No.
Do tego mogą sobie podkładać jaja, to jest ciekawe. Wzajemnie, regularnie to robią.
Czasami są lęgi dwóch samic na przykład, nie?
No, więc to jest niesamowite. Oceniamy kolonię w tej chwili na około 5000 par, tak pierwszy rzut oka. Normalnie powinno być 10 tysięcy, no ale w ostatnich latach ptasia grypa dosyć mocno ptaki przetrzebiła. Jest ich mniej. Dostałeś kiedyś po głowie tu?
Tak, tak, tak.
A, blisko było. Atakują niektóre. To właśnie daje przewagę życie w kolonii, że można się bronić. Patrzcie, majówka. A ile żaglówek już pływa. Ile żaglówek już tutaj pływa. Pokaż. Patrzcie, będziemy udawać, że jej nie widzimy. Jest krzyżówka, która wysiaduje i udaje, że jej nie ma. Wiele kaczek lubi się w koloniach mew chować, bo jest bezpieczniej. Przy tej kolonii gniazdują też hełmiatki. Już widzieliśmy, dzisiaj nagrywałem z daleka hełmiatki. Pewnie jeszcze zobaczymy, no ale nie jesteśmy tutaj dla nich. Chociaż pewnie je policzymy. A tu zobaczcie gniazdo, gdzie dwa jaja są innego koloru niż trzecie. Być może to było właśnie podłożenie przez kogoś. Być może właśnie tutaj jakaś inna śmieszka podłożyła koleżance swoje jajko. To się opłaca, bo wtedy można mieć więcej jaj niż tylko trzy swoje własne. Tej części nie lubią, no ale trzeba sprawdzać.
No ale są też, tak, nie, sprawdzać trzeba. Ale są też inne miejsca na wyspie, gdzie nie było nigdy lęgowej mewy czarnogłowej.
W sumie nikt nie wie dlaczego.
No.
No tak poczułem podmuch śmieszki na uchu.
A, to dobrze. A.
Patrzcie, patrzcie. No, nieźle.
A, no to
Cały czas patrzeć pod nogi. Gniazdo dosłownie co metr, półtora, jedno. Dobrze zamaskowane, z dobrze maskującymi się jajami. Na wyspie znajdują się słupki, które oznaczają powierzchnię. Aha, te do liczenia.
do liczenia śmieszek, nie?
Do liczenia śmieszek, bo tu nie da się policzyć wszystkich ptaków naraz. Trzeba je liczyć punktami, czyli powierzchnię wyznaczać, na powierzchniach próbnych liczyć, a potem ekstrapolować do wyspy. Inaczej się tego nie da zrobić. O, odchodzimy i zaraz ptaki mogą spokojnie usiąść z powrotem w te miejsca. I już nas nie ma. Już tu nie będziemy wracać. O. Nie ma lekko. Ptaki też starają się na różne sposoby nas przepędzić, nie to, że atakują i próbują trafić w głowę. To jeszcze robią kupę do celu.
Takie
Można w głowę kupskiem dostać albo w oko.
okulary.
Znaczy kupę śmieszki na twarz przyjąć. Można. Udało się namierzyć kolejną mewę czarnogłową. Tym razem udało mi się zrobić zdjęcia, ale nie wiem, czy ma obrączki, bo akcja toczy się za szybko. Jak tylko wiemy, że stoimy w złym miejscu, natychmiast się przemieszczamy, bo ważne jest to, żeby wiedzieć, ale dostałem w głowę teraz strzała. Będę miał białą czapkę, a nie zieloną. Trudno. Przycelowały. Dobrze, że nie w aparat. Kormorany waliły w aparat w kolonii.
Tak?
Tak. Nie, one wszędzie waliły. Po prostu był nalot dywanowy. Stosują inną strategię. Tutaj bo nurkującym dostałem. O, tutaj jesteśmy w miejscu, gdzie gniazd nie ma. Bezpiecznie można chodzić, tylko na kaczki trzeba nie wejść.
Ona gdzieś tam.
Na stoku, bliżej góry, bliżej szczytu.
No tak, bliżej szczytu, tak. O jest, już widzę ją. Siedzi na ziemi.
Jak chcesz, to ja cię tam naprowadzę stąd. Bo ja wiem, gdzie ona siedzi, wezmę lornetkę.
No dobra, to może tak zróbmy, nie?
Dobra, zastosujemy metodę. No szkoda, że radia nie mamy. Ale będę ci mówił, będziesz się zerkał, ja będę ci po prawo, lewo, nie?
No.
Dobra, musimy znaleźć gniazdo. I to nie jest takie łatwe, nawet jak się wie teraz. Dlatego ja zostanę i będę Piotrowi pokazywał, będę obserwował to gniazdo cały czas, nawet jak tak poleci. I będę mu pokazywał prawo, lewo, żeby on to znalazł. Dobra, zaczynaj.
Dobra, to idzie.
I teraz moim zadaniem jest nie spuścić z oka kępy trawy, która wygląda tak samo jak wszystkie inne kępy trawy w okolicy. Teraz! Tak!
No i udało się, przynajmniej jako naprowadzacz sprawdzam się w tej akcji. Do gniazda, gdzie siedział jeden ptak, doleciał też drugi ptak z pary. Z daleka wypatrzyliśmy, że ten drugi ma obrączki, ale już nie wracaliśmy tam, żeby ptaków nie płoszyć. Zobaczymy. Spróbowałem podjechać Coolpixem na te 3000 mm i spróbowałem to nagrać w 4K. Może z tego się uda odczytać, a jak nie, to trudno następnym razem. Chodzi o to, że nie ma co ptaki ciągle z gniazd podnosić. Teraz jesteśmy w innej części kolonii. Tam, gdzie byliśmy na początku, dawno ptaki już o nas zapomniały, więc tak to działa. Teraz rozglądamy się tutaj. Tutaj jest jakby mniej trochę ptaków. Udało nam się namierzyć mieszańca mewy czarnogłowej i śmieszki, i to w drugim pokoleniu ptak, czyli to nie jest to pierwsze pokolenie mieszańcowe, tylko kolejne, czyli ptak, który już mocno przypomina śmieszkę, ale jednak dziób ma bardziej czerwony i głowę ma ciemniejszą. Zachowuje się jak śmieszka, prawdopodobnie samiec, i który pilnuje samicy, więc gniazda najpewniej nie uda nam się namierzyć, no bo jajka mieszańców są już nie do odróżnienia od czystych śmieszek. Tak samo pisklęta. Trzeba byłoby mieć fart, że on albo, nie wiem, nakarmił samicę, albo usiadł na jajach, bo one też się zmieniają, nie?
Tak, zmieniają się.
Na jajach. No właśnie, zmieniają się. Gdyby się zmieniły, to byłby fart, no ale to się może nie udać, bo nie możemy tu tyle być czasu. Zaznaczymy tylko mniej więcej, gdzie jest to gniazdo. Może jak następnym razem ekipa już przyjedzie beze mnie, to może im się wtedy uda. No udało się znaleźć dwa gniazda mewy czarnogłowej, to nie jest dużo. Kolonia wydaje się trochę mniejsza, ale nie tak bardzo mniejsza, jak na początku nam się wydawało. Nie jest chyba aż tak źle, więc jest spoko. A zobaczcie coś takiego, taka ciekawa rzecz. Mewa śmieszka mająca gniazdo wysoko na krzaku, chyba na głogu, ale wysoko nadrzewna taka. Ja pierwszy raz widzę mewę lęgową na drzewie. Piotr mówi, że już widywał. Więc taka ciekawostka. Tak sobie poradziła. Może tak powstanie populacja nadrzewnych mew i będą w lasach gniazdować. Byłoby super, ale wątpię. Taki żarcik. Jak tu jesteśmy już przy okazji tej kontroli, to sprawdzamy, czy nie pojawiły się jakieś drapieżniki. No bo lis tutaj to poważny kłopot. Czy są jakieś ślady norki amerykańskiej, czy są ślady innych drapieżników. Był przypadek, że kiedyś wlazł tu lis i trzeba było go żywołówką odłowić i w żywołówkę złapał się kot. Nie wiem, kto tu kota wyrzucił, czy sam przeszedł po lodzie. No ale kot w takim miejscu to jest masakra po prostu.
Więc na to też zwracamy uwagę. Bez przyjścia, bez wejścia w taką kolonię nie da się tego stwierdzić. A straty mogą być naprawdę ogromne, gigantyczne. Odpukać norki amerykańskiej tu nie ma i odpukać mewy te duże, które tutaj są, też raczej szkód nie robią specjalnie, bo te śmieszki jest ich tak dużo, że się bronią.
No.
Więc dają radę. O, wszędzie znowu gniazda. To jest niesamowite, że ta kolonia nie zarasta krzakami dosyć mocno. Widzę, że te krzaki po prostu ptaki same trzymają w ryzach, udeptując to miejsce, no pewnie robiąc odchody. Jakiś bez czarny mały się próbuje przebić, ale dookoła wyspy tak, to jest taki pas zieleni drzew, a tutaj to u góry to jest po prostu fajna łąka. I tu ptaki mają się świetnie. No, to skończyliśmy nasz pobyt na Ptasiej Wyspie. Około 2 godzin sprawdzenie całej zajmuje i to nie jest tak, że 2 godziny stoimy w jednym miejscu, tylko co chwilę się przemieszczamy. Ile mamy gniazd czarnogłowych?
4.
4 gniazda czarnogłowej i jedno miejsce, gdzie jest mieszaniec międzygatunkowy. Ale nie jesteśmy pewni, gniazdo nie jest tak łatwo znaleźć, dlatego że tam jest prawdopodobnie samicą śmieszka, więc składa takie same jajka jak kilka tysięcy innych śmieszek tutaj. Opłynęliśmy sobie jeszcze wyspę dookoła. To też się robi po to, żeby zobaczyć, czy gdzieś tam czarnogłowych nie ma gdzieś z brzegu.
Dwie pary hełmiatek.
No i dwie pary hełmiatek widzieliśmy. Widzieliśmy też krakwy i gdzieś tutaj kręciły się po drodze czernice. Też rzadki gatunek lęgowy w Polsce. Teraz jeszcze wcześniej, więc teraz nie wiadomo, ale myślę, że będą tu lęgowe.
Są.
Myślę, że spokojnie. To jest tu lęgowa czernica. Hełmiatka jedna była na brzegu, zatem samica, więc prawdopodobnie już jakieś jajka kombinuje. Jedna z najrzadszych kaczek w Polsce. Jest niewiele miejsc, gdzie się pojawia, a tutaj są regularnie. To jest ptak, który lubi się trzymać kolonii śmieszek. Kiedyś miałem na jeziorze Mikoszewskim. Przy kolonii śmieszek właśnie na słupach się kręciła para, ale tam chyba do lęgu nie doszło. Natomiast tutaj są lęgowe od zawsze właściwie i to się nie zmieniło. Ptaków w kolonii mniej, ale to będzie tak naprawdę wiadomo, jak będą dokładnie liczone w terminie późniejszym. Nie ma nic, co by wskazywało, że jest jakieś zagrożenie w postaci drapieżników, więc fajnie. Ja już tutaj nie przyjadę najpewniej w tym roku, bo pojadę w inne miejsca. Natomiast na pewno badania tutaj na tej wyspie będą prowadzone dalej. Tak jak wspominałem na początku, byliśmy tutaj na podstawie zezwolenia wydanego przez RDOŚ. Jedyna rzecz, która mnie zaskoczyła podczas opływania całej wyspy, to fakt, że nie ma tutaj żadnej tablicy informującej, że jest to rezerwat przyrody.
A jest tu niezły ruch jachtów, no bo no Mazury, tak? Nie ukrywajmy, jachtów, skuterów wodnych, motorówek, wszystkiego. I ci ludzie, którzy tu pływają, no nie wiedzą, że nie wolno przybijać do tej wyspy, że trzeba mieć tu specjalne zezwolenie, żeby tu się dostać. No i żaden znak ich o tym nie informuje. I to jest coś, co moim zdaniem powinno być możliwie szybko poprawione. I tutaj znaki, zwłaszcza że jest kilka miejsc, gdzie da się dobić. Do brzegu zresztą sami takim dobijaliśmy. Więc tego mi brakuje. Natomiast kolonia fenomenalna i cieszy bardzo, że jest takie miejsce. Takim pontonem pływamy. Takim pontonem pływamy. Widzicie, on ma 4 komory. Powietrze generalnie trzyma się w 3. Tak wygląda dofinansowanie badań naukowych w Polsce. Nazywajmy rzeczy po imieniu. Ten ponton jest młodszy ode mnie o jakieś, nie wiem, może 7 lat. No ale tak to jest, tak to jest. Dobra, teraz trzeba go schować, zadbać, żeby się nie przedziurawił, bo pewnie jeszcze kolejne 10 lat musi posłużyć. Takie mamy realia. Dobra, do roboty. Patrzcie, jaka piękna oleica. Boża krówka niektórzy mówili. Kiedyś czytałem na wirtualnej Polsce, że to niebezpieczne, że ona ma jakąś truciznę, która może zabić. Czy ta próbowała mnie zabić? Piękna i niech sobie idzie, żadnej krzywdy jej nie zrobię. Śliczna oleica, moja pierwsza w tym roku. Nie na wszystkie owady zwracam uwagę, ale na takiego ładnego, co, jak tu nie zwrócić uwagi. Śliczna oleica. Jeszcze raz popatrzcie. Piękna. Piękne stworzenie, naprawdę. Jak to zwykle bywa, wracając, warto się rozglądać, bo tu takie pole, gdzie jest pełno bocianów, żurawi, które pewnie zżerają posianą przez kogoś świeżą kukurydzę i też trochę mew. A wśród tych mew niespodziewany gość, mewa żółtonoga. Idę jej zrobić zdjęcie. Wyszedłem oglądać mewę żółtonogą. No i przyleciała też kania ruda. Ile jestem tutaj? 5 minut, 6 minut na chwilę. Postój w trasie do domu. Wcale nie chciałoby się stąd wyjeżdżać. Można byłoby tu zostać i zamiast autem to jeździć rowerem. I non stop podziwiać tą naszą przyrodę, bo ona jest naprawdę super. Oczywiście nie obyło się bez strat, ale przy okazji można zawsze powiedzieć, jakiego koloru jest czapka, którą trafi mewa? Koloru kaki. A jeśli chodzi o dzisiejszy odcinek, to już wszystko. Dzięki za uwagę i do zobaczenia w kolejnych odcinkach Ptasiej Strefy. Cześć!